Może już nie dzisiaj, ale czy byłaby możliwość przesłania nam radnym na maila, jeśli chodzi o liczbę ton, która no, rocznie czy tam na miesiąc, ile odpadów produkujemy?
Nie jesteśmy w stanie.
Jest.
Tego nie jesteśmy w
To znaczy firma Kobe co miesiąc pod każdą fakturkę zobowiązana nam przedstawić im informację i ta informacja jest chyba w tej chwili u osoby, która się zajmuje tym, także w tej chwili nie przedstawię tej danych, ale
Ale to nie wiadomo, czy to jest adekwatne, no bo
No ale jak oni właśnie obsługują kilka gmin, no to mogą też podejrzewam, że ta gminy nie dzielą
oczywiście.
No a jak inaczej?
wywozu.
zestawienie jest tylko pod tą fakturkę, także powinno obejmować.
To rozumiem, że jest możliwość na maila podesłania ile ton.
Tak.
Dobra, dziękuję.
A ja mam jeszcze pytanie.
Proszę, radny Podla.
Czy jeżeli Rada ustosunkuje się pozytywnie do prośby firmy Kobe, firma Kobe dała jakąś gwarancję, że do końca umowy nie będą podnoszone już ceny?
Tego nikt ci nie da, no bo za 2-3 miesiące może być taka sytuacja w kraju, że znowuż pójdzie w górę nie wiadomo ile.
Czy jest możliwe napisanie aneksu do umowy o karze, jeżeli będą chcieli odstąpić?
Tego nie wiem.
No bo po prostu ta kwota 3000 zł no to jest śmieszna.
No bo teraz będziemy aneksować umowę, tak? Pani, tu pytanie do prawnika, tak?
Panie Mariusz?
No bo skoro będziemy aneksować podwyżkę, no to chyba możemy aneksować też i kary, nie?
Znaczy, proszę Państwa, no, tą kwestię zawsze podnieść możemy, tak? Natomiast ja nie wiem, nie znam warunków tak naprawdę poprzedniego przetargu i czy ta umowa była załącznikiem do postępowania, do dokumentacji przetargowej i czy na przykład ona była akceptowana przez tutaj usługodawcę, więc ja tego na tą chwilę nie wiem. Natomiast no, możliwość aneksowania umowy zawsze istnieje, bo tak naprawdę to jest jakby nie było zapis, który zabezpiecza nasze interesy, tak? Czyli no zawsze będziemy no tutaj próbowali wpłynąć, natomiast no ja nie mogę Państwu powiedzieć, że jest instrument prawny, który mówi, że my mamy prawo bezwzględne wymusić na usługodawcy zmianę tego zapisu. Jak się nie zgodzi, no to...
Że, no wiadomo, że umowy ani za naszej kadencji nie była podpisana, tak? My teraz przychodzimy, tak samo i wy, tylko tak naprawdę to na Radzie spada tak jakby odpowiedzialność, to my podnosimy ręce za tym, żeby te ceny podnieść, tak?
Odpowiedzialność.
No i też nie mając pełnych informacji i wiedzy, no to też trochę Wygląda to źle, tak? Że przychodzimy, podnosimy tylko rękę, głosujemy, nikt się o nic nie pyta, dziękuję, do widzenia. No nie, no chyba nie o to chodzi, po to jest dyskusja, żeby takie rzeczy ewentualnie wyjaśnić. No i na przyszłość, jeśli są jakieś takie pisma i okej, musi być ta uchwała, no to też prosiłbym, żeby takie rzeczy były dołączane skanem, tak, do maila, żebyśmy mieli tą pewną informację, tak, że głosujemy nad tym czy nad tym i wiemy, tak? No bo nie widzieliśmy pisma, nie wiedzieliśmy, ile więcej płacimy, a mamy raptem podnieść o 3 zł, tak? Myślę, że to jest stąd ta dyskusja.
Proszę Państwa, gwoli takiej informacji, a w zasadzie podzielenia się tym, co było w Milanówku, bo tam niestety te podwyżki musiały być już przeprowadzone w ubiegłym roku. Prawdą jest, że wszyscy staliśmy się jakby trochę zakładnikami z jednej strony prawa, które spowodowało podniesienie tych stawek, a z drugiej strony tak naprawdę firm. My nie mamy wyjścia. Tutaj dla informacji, ja mieszkam w Nadmie, czyli to jest gmina Radzymin. Tam jest stawka obecnie 34 zł od osoby. Jeszcze powiązana, można sobie wybrać taki ryczałt 34 zł, bądź jest powiązana od zużycia wody. Też mniej więcej wychodzi to w ten sposób i tam podwyżka była 300%. Ale tam też doszło do takiej sytuacji, że była zerwana umowa. Praktycznie przez 2 tygodnie nikt nie odbierał śmieci. I no, decyzja była taka, pierwsza firma, która się w ogóle zgłosiła, narzuciła cenę tak wysoką, no ale trudno, trzeba było po prostu podpisać umowę, nie było innego wyjścia. Także ja wiem, że to zawsze jest decyzja bardzo trudna, ale no, my w tej, i państwo przede wszystkim w tej bardzo trudnej sytuacji, jaka jest, stoimy trochę pod pręgierzem i nie wiem, na ile nam się uda utrzymać, bo te stawki na razie, mimo że to jest podwyżka, jeszcze są akceptowalne, a jeżeli się stanie tak, że tak jak tutaj już ktoś mówił, że trzeba będzie o 100-200% i nie będziemy mieli wyjścia. Myślę, że ktoś pójdzie po głowę, po rozum do głowy i chociaż zmieni to od strony prawnej, bo też trudno się dziwić firmom przy takich podwyżkach, im się to musi kalkulować. Inną rzeczą jest, że ta umowa, no, troszkę nie dbano o nasz interes i te 3000 to każdy powie, idźcie sobie. W takiej sytuacji jesteśmy. Dziękuję.
Znaczy, no, była też dyskusja, to znaczy rozmowa chyba już na komisji rewizyjnej na koniec, czy nie wiem, czy na Komisji Bezpieczeństwa, bo dostaliśmy pismo, tak, od którejś gminy chyba z Wieliszewa, tak?
Góry Kalwarii.
A, z Góry Kalwarii, tak, żeby może przygotować takie pismo do ministerstwa, do wojewody i wszędzie, gdzie tylko się da, no bo tak naprawdę jak tak dalej będzie, to za chwilę może się okazać, że my będziemy płacić 1000% więcej, tak?
Że tam stawki też poszły.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma. Jeszcze wójt chce zabrać głos, proszę.
Ja chciałbym tylko tutaj to, co pan sekretarz powiedział, żebyście państwo wzięli naprawdę pod uwagę i odpowiedzialność. Ja tutaj zdaję sobie sprawę, że tej analizy nie było do takiej, jaka powinna być przynajmniej. I tutaj bijemy się w piersi, ale nie jesteśmy tutaj, można powiedzieć, też zostaliśmy postawieni pod ścianą, bo pismo przyszło wtedy, kiedy przyszło. I on tutaj, firma Kobe zdaje sobie sprawę, że 3000 dla niego to jest no śmiech na sali, no bo podejrzewam, że on te pieniądze zarabia normalnie. Więc tutaj zostaliśmy podstawieni pod ścianą. Żeby to było pismo przynajmniej z tydzień wcześniej, byłoby to na komisjach, byłyby jakieś, powiedzmy, rozmowy. Mało tego, jeszcze podejrzewam, że nie jedna komisja by się zebrała, a praktycznie wszystkie, bo nie wyobrażam sobie, żeby też Komisja Ładu i Porządku i Bezpieczeństwa też nie podjęła decyzji, przynajmniej na tego typu spotkaniu odnośnie śmieci. Natomiast tutaj mówimy i uczulamy, żebyśmy się nie obudzili czasami, bo ja wiem, że teraz każdy będzie, no ja też z chęcią bym odstąpił od tej podwyżki, bo to jest nieporównywalna podwyżka dla mnie, bo też rzutuje we mnie, ale z pełną odpowiedzialnością tutaj Państwu twierdzę, że po tych negocjacjach, jakie przeprowadziliśmy z firmą Kobe, jest to jedyne wyjście, jakie na chwilę obecną mamy. I tutaj, tak jak pan Mariusz powiedział, czy to będzie ostatnia podwyżka do końca umowy. Nie wiemy tego. Jeśli damy radę negocjować w jakiś sposób z firmą Kobe, jeśli chodzi o nawet o te stawki, bo firma Kobe powie, takie miałem ustalenia, taka była podpisana umowa kiedyś swego czasu, w zeszłym roku bodajże w czerwcu czy w maju. Ja się tego trzymam, takie były warunkowania w specyfikacji istotnych warunków zamówienia i on tego może się trzymać. Natomiast nie ukrywam, że jakieś negocjacje jeszcze będziemy prowadzili z firmą Kobe, bo na naszym rynku jest tutaj przede wszystkim mieszkańcem. Ja nie ukrywam też, że będę chciał negocjować z firmą Kobe w ten sposób, żeby przeniosła się w końcu na nasz teren, ponieważ podatki odprowadza do firmy, to znaczy do gminy Wolm. I też taką sytuację tutaj odkryłem, myślałem, że tutaj firma jest zarejestrowana i tak dalej.
Na naszym terenie, a się okazało, że na terenie gminy Wołomin. Więc podatki, to co my płacimy, powiedzmy te 50 czy 60 tysięcy będziemy płacić w stosunku miesięcznym, VAT odchodzi i usług, inaczej i dochód pana Kotowskiego do gminy Wołomin. Dlaczego my mamy, płacąc, nie korzystać z tego, żeby on tutaj był na naszym terenie? Będziemy też negocjować to, ponieważ jest tutaj naszym mieszkańcem gminy, więc firmę może również jednym kliknięciem, można powiedzieć, w komputerze i przerejestrować tutaj do nas. Także też w tej materii będziemy na pewno negocjować z panem Kotowskim.
Dziękuję. Radny Skonieczny.
A propos siedziby firmy, czy pan Kotowski nie ma w Woli Ręczajskiej jakiejś działki, tak?
To ma dwie działki.
Ma. I tam jest
Tylko kwestia zarejestrowania, tak?
Tam jest teren, natomiast firma zarejestrowana jest na terenie gminy Wołomin.
W Duczkach.
W Duczkach konkretnie.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma pytań, zamykam dyskusję i przystępujemy do głosowania. Wszystkie głosowania są jawne. Jedna z rzeczy zapisana w ustawie o samorządzie.
Był jakiś oddział głosowania.
Głosowanie. Projekt uchwały zmieniającej uchwałę nr 26/193/2017 Rady Gminy Poświętne z dnia 27 listopada 2017 roku w sprawie stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi od jednego mieszkańca, druk nr 23. Proponowane stawki: 10 zł w przypadku, gdy odpady komunalne są gromadzone i odbierane w sposób selektywny, 17 zł w przypadku, gdy odpady komunalne nie są gromadzone i odbierane w sposób selektywny. Kto z Państwa radnych jest za? Proszę o podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 14 radnych. 9 za, 4 głosy przeciw, 1 wstrzymujący. Na tej podstawie stwierdzam, że uchwała nr 8/76/2019 Rady Gminy Poświętne z dnia 25 czerwca 2019 roku zmieniająca uchwałę nr 26/193/2017 Rady Gminy Poświętne z dnia 27 listopada 2017 roku w sprawie stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi od jednego mieszkańca ustala się następujące stawki miesięcznej opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi od jednego mieszkańca Poproszę o ciszę. Zamieszkującego nieruchomość położoną na terenie gminy Poświętne. 10 zł w przypadku, gdy odpady komunalne są gromadzone i odbierane w sposób selektywny. 17 zł w przypadku, gdy odpady komunalne nie są gromadzone i odbierane w sposób selektywny. Została przyjęta. Przechodzimy do punktu 14. Wolne wnioski i zapytania. Proszę.
Wszedł tylko do pana. Proszę pana Jacka.
To może ja zacznę. Pytanie do pana wójta, pana wicewójta. Jakie kroki ostatnio zostały poczynione w sprawie dzikiego wysypiska w Woli Cygowskiej?
Poszły trzy pisma, o ile mi wiadomo. Pierwsze pismo poszło takie, że pan, nie pamiętam jego nazwiska, nie pamiętam w każdym razie. Poszło pismo, był na spotkaniu tutaj u nas w gminie, zobowiązał się do usunięcia tego wysypiska. Następnie poszło pismo do policji. Policja wystosowała do prokuratury. Nie znamy dalej szczegółów, z prokuratury jeszcze żadnej informacji na ten temat nie mamy. W każdym razie mamy sprawcę, wiemy, kto to zrobił, wiemy, z jakiej firmy to było przywożone, wiemy, że prowadzone jest wyjaśnienie przez prokuraturę. Jeszcze nie dostaliśmy żadnej informacji na ten temat.
Dziękuję. Radny Osłon.
Ja mam pytanie, panie wójcie, bo między polem a Szczepankiem nie są wykoszone pobocza i wiem, że na Międzylesiu na tak zwanej tej, na Gośnicy, tak?
Do 31 czerwca firma ma termin, także racjonalnie monitorujemy to i do 31 czerwca, przepraszam, do 30 czerwca firma ma to wykonać. Także tutaj pan Jacek z drogówki nadzoruje cały czas to, z tym, że tutaj ja mam obiekcję co do powiatu, będę rozmawiał z panem Urbaniakiem, żeby przy następnym koszeniu, nie wiem, czy rozmawiać z powiatem na ten temat, ponieważ tam jest zamiatanie chodników. A zamiatanie chodników to się nie wiąże z tym, że rośnie trawa, trzeba Roundupem sprzukać czy wyczyścić. To jest zamiatanie. Oni przejeżdżają szczotką i to nawet to pismo tutaj Tomek Rogowski przestosował przez nas do powiatu, do rozmowy i to jest, się zdziwiłem po prostu, bo dla mnie zamiatanie chodnika to znaczy, że chodnik ma być czyściutki, a zamiatanie chodnika to jest to tak ujęte, że ma piachu chyba na nim nie być. Natomiast trawa rośnie.
Radny Skonieczny.
Mam pytanie w sprawie właśnie wykaszania, tak, Przy drogach powiatowych to jest 50 cm. Widziałem, że przy gminnych drogach szła maszyna i wykaszała, ale w Choinach nie wykosili, jeśli chodzi o tą drogę między Choinami a Nowym Cygowem, tak?
Wiem. Też do 30 czerwca ma termin. Najpierw drogi asfaltowe, później drogi gruntowe miały być powiedzmy wykaszane. Także też będziemy sprawdzać. W każdym razie, jeśli tego nie uczynią, nie zostanie podpisany protokół. Także tutaj my decydujemy, gdzie ma być wykoszone i to jest, nie ukrywam, po pół metra właśnie od osi, znaczy nie od osi jezdni, od krawędzi jezdni.
Czy sołtysi mają zgłaszać tak w innych miejscowościach, gdzie nie zostało wykaszone, tak?
No jeśli jest taka informacja od sołtysów, to bardzo chętnie skorzystamy z takiej informacji.
Radny Rosman.
Znaczy ja mam jeszcze pytanie, bo tam w wyniku tak jak tego, to nie przetarg, tylko zapytania ofertowego, tam są podane ceny, tam ileś groszy za kilometr, tak? Chciałbym się Znaczy za metr kwadratowy, tak jest.
Za metr kwadratowy.
Mam pytanie, no bo tak naprawdę no, nie mam takiej wiedzy, ile będzie dokładnie tych dróg gminnych, ile powiatowych i tak naprawdę ile za to zapłacimy, tak? Jak to
Czy jest normalnie w przetargu, przecież wiadomo jakie są sumy, za ile firmy wygrały. Podane są ilość kilometrów razy ilość złotych, razy ilość metrów kwadratowych. Także wszystko było na BIP-ie, firmy do tego się ustosunkowały, wiemy za jakie pieniądze. Jest to, żeby nie skłamać, 30 tysięcy z kawałkiem było od powiatu, firma wygrała za 20 chyba 8 z kawałkiem za dwukrotne koszenie. Natomiast u nas jest chyba 31 czy 3 tysiące, nie pamiętam dokładnie, ale to jest wyliczone dokładnie z kilometrażu, jaki mamy stan dróg gminnych i stan dróg powiatowych. Zresztą powiat nam przysyła kilometrówkę, ilość metrów i my się tego po prostu trzymamy, co dostajemy z powiatu. Natomiast my drogi po prostu przeliczamy sobie. Tak samo było przeliczanie, jeśli chodzi o koszenie, tak samo odśnieżanie. I tutaj mamy pełną wiedzę na ten temat, jeśli chodzi o drogi.
Dziękuję. Radny Błaszczak.
Dlaczego tak wąsko? To coś wychodzi z tych pieniędzy, że tak wąsko?
No tak, nie dostaliśmy ustalenia z powiatu, nie chcieliśmy wychodzić też z racji tego. Ja uważam, że te pół metra to jest żadne koszenie. Natomiast, tak jak powiedziałem,
Na moście znaków.
Ale pół metra, proszę pana. To jest tyle.
Nie, nawet nie widać znaków na moście, się nie odkryły, że jest most.
A trawa jest tak wysokości jak ja.
Radny Rozbicki.
Znaczy ja tylko chciałem powiedzieć to, co radny Błaszczyk, bo mi się wydaje, że pierwszy raz się spotkałem z takim wycinaniem poboczy.
Zawsze tymi kosiarkami jak kosili to minimum te 1,5 metra, no minimum.
Metr 20.
Radny Smoliński.
Chciałbym
Proszę o ciszę.
podnieść taką kwestię, że jeżeli nie wykosimy do rowu i rowu, to on zacznie zarastać i urośnie wierzba, witki i będą jeszcze większe koszty z utrzymaniem tego rowu.
Już zaraz.
Także trzeba by było się zastanowić, jak zrobić, żeby nie dopuścić do zarośnięcia, tak, rok, dwa i potem będzie większy kłopot z melioracją.
W przypadku dróg powiatowych to trzeba złożyć odpowiedni wniosek do powiatu o wykoszenie, o wyczyszczenie rowów przy drogach powiatowych, a w przypadku dróg gminnych no to musi być, gmina musi się tym zająć, zabezpieczyć na to środki i wykonać.
A kto składa do powiatu? Gmina?
To znaczy powiat do nas występuje z pismem, wystąpił z pismem o pół metra.
Ale rowu. Mówimy o rowach.
Porozumienie było podpisane z powiatem, wyraźnie było pół metra koszenie. Zdziwiliśmy się, dlatego też patrzyliśmy, jakie są koszty. W związku z tym u nas też były dwie firmy, zgłosiło się chyba bodajże 4 firmy. Jedna firma z Warszawy, która wygrała przy drogach powiatowych, 16 chyba bodajże groszy, druga firma, czy 20 groszy, nie pamiętam dokładnie, ja nie chciałbym teraz przekłamywać.
A jak Szczepan kosił? Też tak pół metra? Też tak pół metra?
Natomiast przy drogach gminnych kosimy również, jest trochę chodników, natomiast firma, która wygrała powiedzmy przy drogach gminnych, chodniki nam dała po złoty 30 bodajże 6. Także była kolosalna suma, dał na sumę na powiat i na gminę taką samą stawkę.
Dziękuję. Są jeszcze jakieś pytania? Wolne wnioski i zapytania? Jeśli nie ma, w związku z wyczerpaniem wolnych wniosków i zapytań radnych zamykam punkt 24 porządku obrad i przystępuję do zrealizowania ostatniego punktu, jakim jest 25. Zamknięcie sesji. Zamykam obrady 8. sesji Rady Gminy Poświętne. Dziękuję Państwu za uwagę w tych obradach. Wszystkim pozostałym Państwu za obecność i uwagę.